Czy wyobrażałeś sobie kiedyś przeżycie tak przerażające, że myślałbyś o nim przez lata? Prawdziwe historie, które udowadniają, że strach może być bliżej niż myślisz. W tym wideo poznasz trzy prawdziwe i niepokojące historie grozy, które nie tylko przyprawią cię o dreszcze, ale także sprawią, że spojrzysz na otaczające cię szczegóły w zupełnie nowy sposób. Przygotuj się, by zrozumieć, jak pozornie zwyczajne sytuacje mogą ukrywać największe koszmary i jak stawić im czoła. Przejdźmy do naszej pierwszej historii, ale zanim zaczniemy, sprawdź, czy subskrybujesz już kanał, bo przygotowuję serię takich filmów. Jeśli lubisz świat nocnych lęków, dołącz do naszej społeczności. Historia pierwsza. To wydarzyło się, gdy miałam 20 lat. Teraz mam 22, więc nie było to aż tak dawno. Podczas studiów pracowałam jako opiekunka do dzieci. W tygodniu zajmowałam się jedną stałą rodziną, a w weekendy opiekowałam się dwójką dzieci z bogatej rodziny, która często podróżowała. Byli mili, a ich dom był niesamowity. Miałam tam swój własny pokój gościnny. To była prawdziwa praca marzeń. Była jesień. Liście leżały na ziemi, a powietrze było chłodne. Przyjechałam w piątkowe popołudnie, a pierwsza noc była spokojna. Bawiłam się z dziećmi, nazwę ich James, 7 lat, i Jessica, 5 lat. Byli uroczy, dobrze wychowani i mieli ustalone godziny snu. Jessica o 19:30, a James o 20:30. W ciągu dnia spędzaliśmy czas w ich pokoju zabaw, który był prawdziwym rajem. Jessica uwielbiała swoje lalki i domek dla lalek, a James grał w gry wideo, podczas gdy ja oglądałam, jak gra. Ta rodzina była tak bogata, że mieli nawet domek przy basenie po drugiej stronie jeziora na terenie posiadłości. W domku był bar, stół bilardowy, gigantyczny telewizor, sofy i domofon połączony z głównym domem. Uwielbiałam spędzać tam czas po tym, jak dzieci zasnęły, bo mogłam głośno rozmawiać przez telefon lub oglądać telewizję, nie martwiąc się, że je obudzę. Tej nocy, około 22, poczułam głód. Przeszłam przez podwórze do głównego domu, wpisałam kod na drzwiach i poszłam do kuchni, żeby coś wyciągnąć z zamrażarki. Potem wróciłam do domku przy basenie z przekąską, usiadłam na kanapie i zaczęłam oglądać film Białe dziewczyny, jednocześnie pisząc ze znajomymi. Wieczór był idealny, aż do momentu, gdy ciszę przerwał dźwięk domofonu. Podskoczyłam na kanapie. To urządzenie nigdy nie dzwoniło. Nigdy. Wzięłam głęboki oddech i podeszłam, żeby odebrać. Nacisnęłam przycisk i ku mojemu zaskoczeniu to była Jessica. Jej cichy głosik wydobywał się z drugiej strony, szepcząc, że boi się, bo słyszy dziwne dźwięki. Jessica zwykle spała całą noc. To już mnie zaniepokoiło, ale starałam się nie panikować. Odłożyłam jedzenie, zarzuciłam kurtkę na ramiona i szybko pobiegłam przez podwórze. Posiadłość była ciemna, a wiatr sprawiał, że drzewa wydawały niepokojące szelesty. Kiedy weszłam do głównego domu, cisza wydawała się jeszcze cięższa niż wcześniej.
Wbiegłam na górę i poszłam prosto do pokoju Jessiki. Leżała już w łóżku, skulona pod kołdrą. Jej przerażone oczy patrzyły na mnie. Uśmiechnęłam się, próbując ją uspokoić. Zaczęłam ją łaskotać, jak zawsze, i zapewniłam, że wszystko jest w porządku. Kiedy w końcu się rozluźniła, powiedziałam jej dobranoc i zamknęłam drzwi jej pokoju. Wracałam korytarzem w stronę kuchni, gdy coś mnie zatrzymało. Na końcu domu, tam gdzie wiatr nie powinien docierać, usłyszałam dźwięk. Ciche kliknięcie. Jakby drzwi się otworzyły. Kiedy szukałam otwieracza do wina, cichy trzask podłogi w innym pomieszczeniu sprawił, że zamarłam. Serce zaczęło mi walić. Odwróciłam się w kierunku dźwięku, wstrzymując oddech, mając nadzieję, że to tylko moja wyobraźnia. Nie chciałam panikować, nie teraz. Nie chciałam, żeby Jessica powiedziała, że wymyślam rzeczy tylko dlatego, że wspomniała o dziwnych odgłosach. Próbowałam to sobie racjonalnie wytłumaczyć. To tylko dom, który się osiada, pomyślałam, chociaż mój umysł uparcie temu zaprzeczał. Mimo to wymusiłam na sobie nerwowy uśmiech i przekonałam się, by wrócić do domku przy basenie, gdzie zostawiłam włączone światła i telewizor. Zamknęłam drzwi głównego domu kodem, prawie się potykając w pośpiechu, i przebiegłam przez ciemne podwórze. Wróciwszy do domku przy basenie, rzuciłam się na kanapę, próbując pozbyć się tego nieprzyjemnego uczucia, które uporczywie narastało. Nie wzięłam wina. Właściwie już go nawet nie chciałam. Wzięłam telefon, próbując się czymś zająć, ale wtedy interkom znów zadzwonił. Głośny, nagły dźwięk przeciął ciszę. Całe moje ciało podskoczyło na krześle. Pobiegłam odebrać, serce waliło mi jak młotem. Nacisnęłam przycisk i powiedziałam niepewne „Halo?” Ale jedyne, co usłyszałam, to cisza. Gęsta, niepokojąca cisza. Wydawało mi się, że słyszę oddech po drugiej stronie. Jessica? Zapytałam niemal błagając o odpowiedź. Nic. Wołałam jej imię, a także Jamesa, ale odpowiadała mi tylko pustka. Mój umysł zaczął wirować, a strach zajął swoje miejsce. Zadzwoniłam do mojej przyjaciółki Kelsey. Opowiedziałam jej drżącym głosem, że zaczynam się bać. Powiedziałam o dźwiękach, interkomie i że coś zdecydowanie jest nie tak. Ale ona wydawała się bardziej skupiona na tym, by powiedzieć mi, żebym się uspokoiła i że przesadzam. Podczas gdy ona mówiła, moje oczy nie odrywały się od okna głównego domu. Wtedy zobaczyłam, jak zapalają się światła w korytarzu. Ktoś tam jest, wyszeptałam do Kelsey. I wtedy zabrakło mi powietrza. W oknie korytarza pojawiła się postać. Mężczyzna, wysoki. Stał tam, patrząc prosto na mnie.
Wiedział, że go obserwuję. Moje palce zdrętwiały, a telefon wypadł mi z ręki. Przerażona chwyciłam telefon z powrotem i rozłączyłam się z Kelsey. Drżącymi dłońmi wykręciłam numer 901. Mój głos był mieszanką krzyku i płaczu, gdy mówiłam operatorce, że ktoś jest w domu. Mówiłam dalej, niemal krzyczałam do interkomu, próbując odstraszyć intruza. Wezwałam policję! Są już w drodze! Wynoś się stąd! Wrzeszczałam, ale z każdą sekundą moja odwaga zdawała się ulatywać. Operatorka poprosiła, żebym się uspokoiła i potwierdziła, że ekipa jest w drodze. Czy dzieci są bezpieczne? Zapytała. Moje oczy napełniły się łzami, gdy powiedziałam: nie, są w domu z nim. Wtedy ciszę przeciął krzyk Jessiki przez interkom. Moje ciało się poddało. Upadłam na kolana, wciąż trzymając telefon, błagając o pomoc. Nagle usłyszałam głos Jessiki, nadal przez interkom, wołający moje imię. Pobiegłam do niego. Jestem tutaj. Zabierz swojego brata i uciekajcie z domu. Teraz. Mój głos był stanowczy, ale w środku byłam w rozsypce. Rozpacz w jej głosie potwierdziła, że ten mężczyzna tam był. Nie zastanawiałam się ani chwili. Pobiegłam, przemierzając ciemne podwórze, nie wiedząc, co mogę tam zastać. Znalazłam Jessikę i Jamesa już przy drzwiach, z bladymi twarzami i łzami płynącymi po policzkach. Chwyciłam ich oboje, praktycznie wciągając z powrotem do domku przy basenie. Zamknęłam drzwi i zgasiłam światła. Ukryliśmy się razem, wszyscy drżąc. Minuty ciągnęły się w nieskończoność, podczas gdy nadal rozmawiałam z operatorką. W końcu powiedziała, policja jest na miejscu. Latarki przecinały mrok na zewnątrz. Otworzyłam drzwi, a policjant zabrał nas w bezpieczne miejsce. Jessica i James zostali umieszczeni w jednym samochodzie, a mnie w innym. Policjanci wciąż przyjeżdżali, światła radiowozów oświetlały wszystko. Odpowiedziałam na wszystkie pytania, jakie mi zadali, ledwo mogąc zebrać myśli. A potem go znaleźli. Mężczyzna został wyprowadzony w kajdankach z pokręconym uśmiechem, który zdawał się szydzić ze wszystkiego. Spojrzał na mnie, gdy wsadzali go do samochodu. Jego twarz, coś było z nią nie tak, nieludzkiego, jakby wyszedł prosto z koszmaru. Rodzice dzieci przyjechali zaraz potem. Nikt tej nocy nie wrócił do tamtego domu. Wiedziałam, że nie mogę już tam pracować. Tamta noc wyryła się we mnie i za każdym razem, gdy zamykam oczy, widzę twarz tamtego mężczyzny. Mam tylko nadzieję, że Jessica i James jakoś to przezwyciężą, bo ja nigdy tego nie zapomnę. Historia 2. Miałem 28 lat, kiedy postanowiłem samodzielnie namiotować w lokalnym lesie, zabierając ze sobą tylko mojego bigla, Reggie'ego, jako towarzysza.
Był listopad, dni wciąż były lekko ciepłe, ale nocą zimno już dawało się we znaki. Przygotowałem się dobrze. Przenośne ognisko, paliwo do zapalniczki, siekiera, namiot i moje wyposażenie wędkarskie. Planowałem spędzić tam 2 spokojne dni, korzystając z izolacji i kto wie, może złapać świeżą rybę z jeziora. Przeszedłem około kilometra, aż znalazłem idealne miejsce, blisko jeziora, gdzie rozbiłem namiot na małej polanie. Reggie, jak zawsze ciekawy, eksplorował okolice, podczas gdy ja rozkładałem wszystko. Kiedy wszystko było gotowe, postanowiliśmy udać się nad jezioro, żeby spróbować złapać ryby. Złapałem tylko kilka małych ryb, które ostatecznie wypuściłem, ale zauważyłem, że Reggie wyglądał na niespokojnego. Patrzył intensywnie w las, a jego ogon, zwykle machający, był nieruchomy. Mimo że jest dobrze wyszkolony i nigdy nie goni niczego bez mojej zgody, coś wyraźnie przyciągnęło jego uwagę. Po chwili postanowiliśmy spacerować wokół jeziora. Znajdowaliśmy się po drugiej stronie w stosunku do naszego obozu, kiedy spojrzałem za siebie i zobaczyłem coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Postacie wyglądające jak ludzie szły w pobliżu mojego obozu. Trudno było dostrzec szczegóły w oddali, ale ruch był niezaprzeczalny. Moja pierwsza myśl to było zabezpieczenie tego, co zostawiłem. Zawołałem Reggie'ego i przyspieszyłem kroku w stronę obozu. Kiedy dotarliśmy, zamek w namiocie był otwarty. Ktoś grzebał w moich rzeczach. Spojrzałem dookoła, serce bijące szybciej, ale na szczęście nic nie zginęło. Niemniej jednak sama myśl, że ktoś był tam, tak blisko mnie, sprawiła, że poczułem niepokój. Postanowiłem, że bezpieczniej będzie zmienić miejsce. Zwinąłem obozowisko i przeniosłem się na wyższy teren, wciąż blisko jeziora, ale bardziej ukryty. Z nowym obozem rozpaliliśmy ognisko i zacząłem rąbać drewno, żeby przygotować ogień. Reggie patrzył, podczas gdy ja przygotowywałem trochę chili na kolację. Kiedy wszystko wydawało się uspokajać, usiadłem obok ognia, pisząc w dzienniku, podczas gdy Reggie odpoczywał. Ale spokój nie trwał długo. Zaczął szczekać w stronę lasu. Dźwięk był niski i nerwowy, co sprawiło, że moje serce przyspieszyło. Spojrzałem w ciemność, próbując dostrzec to, co on widział, ale poza blaskiem ognia nic nie było widać. Szepnąłem do niego: spokojnie, chłopaku. Ale on nie przestawał. Postanowiłem zgasić ognisko. Jeśli ktoś był w pobliżu, ogień na pewno był zaproszeniem. Reggie i ja schowaliśmy się w namiocie. On wciąż był czujny, a jego uszy poruszały się przy każdym odgłosie z daleka. Kiedy próbowałem skupić się na książce, zaczął warczeć cicho. Co jest, chłopak? Swing zapytałem, czując, jak żołądek mi się zawiązuje.
On wpatrywał się w ścianę namiotu, jakby wiedział, że coś jest tam na zewnątrz. Czas zdawał się ciągnąć w nieskończoność. Każdy dźwięk wydawał się być coraz bliższy, coraz bardziej groźny. Próbowałem przekonać siebie, że to jelenie lub w najgorszym przypadku niedźwiedź. Ale myśl, że to może być ktoś, kto ukrywa się w ciemności, była o wiele bardziej przerażająca. Reggie w końcu położył głowę, ale atmosfera wciąż nie zmieniła się. Wiedziałem, że nie jesteśmy sami. Czułem się nieswojo. Każdy dźwięk stawał się głośniejszy w ciemności, więc wyłączyłem latarkę i próbowałem zasnąć, licząc na to, że noc wkrótce się skończy. Nie wiem, ile czasu minęło, ale zostałem wyrwany ze snu przez Reggie'ego, który warczał i wył w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie robił. Próbowałem go uspokoić, szepcząc: cisza, chłopak. Ale wtedy usłyszałem gwizd, nie wiatr, nie zwierzę. To był rodzaj gwizdania, który wykonuje się, żeby przywołać psa. Moje ciało zamarło. Reggie odpowiedział jeszcze groźniejszym warczeniem, teraz cichym i ostrym. Ktoś był tam na zewnątrz, w totalnej ciemności, pośrodku mojego obozu. Serce biło mi tak głośno, że bałem się, że oni mogą to usłyszeć. Świst zamilkł. Przez chwilę wszystko stało się ciche, oprócz lekkiego wiatru, który wiał między drzewami. Ale wtedy usłyszałem dźwięk, jakby ktoś stukał w usta. Było to niepokojące, prawie szydercze. A potem nadeszły kroki, powolne, ale zdecydowane, zbliżające się do namiotu. Każdy krok zdawał się odbijać w mojej piersi. Kiedy kroki zatrzymały się tuż obok, mocno trzymałem Reggie'ego, podczas gdy on wybuchał rozpaczliwym wyciem. Moje myśli pędziły. Cokolwiek to było, było tam, tak blisko, że czułem jego obecność. Cisza powróciła, dusząca cisza, aż nowy świst, tym razem jeszcze bliższy, przerwał powietrze. Musiałem coś zrobić. Starałem się zabrzmieć pewnie i krzyknąłem: lepiej stąd wyjdź, mam broń! Ale mój głos wyszedł drżący, niemal jak szept strachu. Ku mojemu zaskoczeniu kroki zaczęły się oddalać, ale nie spieszyły się. Były powolne, zamierzone, jakby ta osoba chciała, żebym wiedział, że wciąż jest blisko. Reggie dalej warczał w ich stronę przez długie minuty, może godziny. Byłem sparaliżowany, bałem się wykonać jakikolwiek ruch, a cisza znowu zapanowała w okolicy. Tuż kiedy pomyślałem, że mogę zacząć się rozluźniać, usłyszałem, daleko odbijając się między drzewami, krzyk. Ale to nie był zwykły krzyk. To był dźwięk kobiety, desperackiej, jakby krzyczała o swoje życie. Przeszywał do szpiku kości. To była kropla, która przelała czarę. Włożyłem buty, złapałem Reggie'ego i latarkę i pobiegłem w stronę mojego ciężarówki, nie oglądając się za siebie. Każdy krok zdawał się być śledzony echem mojego własnego strachu. Kiedy w końcu dotarłem do ciężarówki, trzęsąc się, zauważyłem, że nie mam jeszcze zasięgu telefonicznego.
Nie miało to znaczenia. Zatrzasnąłem drzwi, schowałem się z Redziem i czekałem na świt. Wróciłem do obozu dopiero, gdy niebo było już jasne. Nie przejmowałem się, by sprawdzić, czy coś zostało ukradzione lub przeszukane. Szybko zebrałem rzeczy, rozmontowałem namiot i załadowałem wszystko do ciężarówki w kilka minut. Po prostu chciałem stamtąd uciec. Gdy tylko złapałem zasięg, zadzwoniłem na policję. Opisałem, co słyszałem i widziałem. Świst, kroki i krzyk kobiety. Nie wiem, co się potem stało, ani co naprawdę działo się w tym lesie. Wiem tylko, że nigdy więcej nie wróciłem tam na obozowanie. I może nigdy już nie pojadę na oboz. Historia trzecia. To była deszczowa noc, a ja byłem sam w domu. Nasz dom ma dwa piętra, ale górne piętro jest jak oddzielne mieszkanie. Mój brat i ja mieszkamy tam, podczas gdy nasi rodzice są na dole. To miło mieć tę przestrzeń tylko dla siebie. Tamtej nocy było weekend, a ja miałem całe piętro tylko dla siebie. Moi przyjaciele nie chcieli wychodzić z powodu deszczu, więc postanowiłem spędzić noc oglądając filmy grozy w moim pokoju. Znalazłem jednego, którego nigdy wcześniej nie widziałem, a fabuła była tak wciągająca, że byłem całkowicie pochłonięty. W pewnym momencie wstrzymałem film, żeby coś zabrać z kuchni. Przeszedłem przez korytarz do spiżarni, wziąłem pudełko ciastek i wtedy usłyszałem hałas dochodzący z dołu. Zignorowałem to. Może to był wiatr lub coś w tym rodzaju. Wróciłem do pokoju, zamknąłem drzwi i ponownie włączyłem film. Ale zanim zdążyłem się ponownie skupić, zauważyłem coś dziwnego. Światło ruchu na podwórku było włączone. Byłem ciekawy, ale postanowiłem zignorować to. Aż usłyszałem wyraźny dźwięk zamykających się drzwi tuż poniżej mnie. Mój pokój znajduje się dokładnie nad drzwiami tylnymi na dole, gdzie mieszkają moi rodzice. Ściany w tym domu są cienkie jak papier, więc każdy hałas na dole odbija się tutaj na górze. Ponownie wstrzymałem film i stanąłem nasłuchując. Teraz było to niezaprzeczalne. Kroki. Ktoś chodził tam na dole. Moje serce zaczęło bić szybciej. Wziąłem telefon i wysłałem wiadomość na rodzinny czat. Ktoś właśnie wrócił do domu? Zajęło to minutę, ale moja mama odpowiedziała. Nikt, jesteśmy na zewnątrz. Poczułem dreszcz. Mój brat był jedyną inną osobą, która mogła być w domu, ale on również nie powinien być w środku. A nawet gdyby był, nigdy nie używałby tylnych drzwi. Wpisałem ponownie, palce mi drżały. Alex, to ty? Czekałem na odpowiedź. Każda sekunda wydawała się wiecznością. W międzyczasie kroki nadal dochodziły z dołu, coraz wyraźniejsze. Nie zrobił tego. Cisza w grupie czatu sprawiła, że poczułem ucisk w piersi, ale to, co wydarzyło się później, było o wiele gorsze. Usłyszałem kroki, które wciąż brzmiały na dole, przechodząc przez dom w stronę frontu.
Dźwięk stawał się coraz bardziej oddalony, jakby ta osoba odchodziła. Na chwilę pomyślałem, że wszystko będzie w porządku, ale wtedy kroki zaczęły wspinać się po schodach. Natychmiast wyłączyłem telewizor. Moje serce biło jak bęben w piersi, gdy słyszałem dźwięk każdego stopnia skrzypiącego pod ciężarem kogoś. Kroki były ciężkie, metodyczne, jakby ta osoba dokładnie wiedziała, dokąd zmierza. Co gorsza, nie zatrzymywały się w żadnym innym pokoju. Szły prosto do mojego pokoju. Próbowałem wziąć głęboki oddech, ale powietrze wydawało się nie wchodzić. Położyłem się na łóżku, nieruchomy, udając, że śpię. Zamknąłem oczy, ale zostawiłem mały szparę, wystarczająco, by podglądać. To wtedy zobaczyłem głowę powoli wyłaniającą się przez drzwi. Ktoś tam był, patrząc na mnie. Trudno było dostrzec coś w ciemności, ale widziałem oczy. Te oczy wpatrujące się we mnie, zimne i pozbawione emocji. To nie był mój brat. To nie była nikogo, kogo znałem. Osoba stała tam, obserwując mnie, przez czas, który wydawał się niekończący. Całe moje ciało drżało, ale nie mogłem się ruszyć. Nie mogłem mrugać. Wszystko, co mogłem zrobić, to udawać, że śpię. Po około 30 sekundach, może minucie, zamknął drzwi. Ale nie usłyszałem kroków oddalających się. Cisza była nieznośna. Chwyciłem telefon drżącymi rękami i napisałem w rodzinnej grupie czatu, tym razem wielkimi literami. Alex, proszę, powiedz mi, że to ty w domu. Odpowiedź przyszła niemal natychmiast. Nie! O czym ty mówisz? Krew mi zamarzła. Napisałem z powrotem w panice. Jest tu ktoś. Zadzwoniłem na 911, starając się utrzymać głos cicho, ale chyba mnie usłyszano. Gdy tylko zacząłem szeptać przez telefon, kroki zaczęły się od nowa, oddalając się od drzwi i schodząc po schodach. Pozostałem na linii z dyspozytorem, aż przyjechała policja. Kiedy zapukali do drzwi na dole, zszedłem, żeby ich wpuścić. Dwóch policjantów przeszukało cały dom ze mną. Sprawdzili każdą szafę, każde łóżko, każdy zakamarek. Nikogo tam nie było. Po jakimś czasie stwierdzili, że osoba musiała wyjść. Powiedzieli, że ktoś prawdopodobnie skorzystał z faktu, że tylne drzwi były odblokowane. Coś tak prostego, tak łatwego do uniknięcia. Policja odeszła, ale moi rodzice wrócili dopiero następnego dnia. Byłem znowu sam. Nie było mowy o spaniu. Siedziałem na łóżku, oczy przyklejone do okna. Wtedy zapaliło się światło ruchu na podwórku. Moje serce stanęło. Spojrzałem przez okno i zobaczyłem mężczyznę oddalającego się od domu, idącego w stronę ciemnego kąta podwórka. Wyglądał na to, że wiedział, gdzie światło go nie dosięgnie. Potem zniknął.
Na chwilę zamarłem. Czy próbował wejść ponownie? Tym razem drzwi były zamknięte, dzięki Bogu. Światło zgasło, pogrążając wszystko w ciemności. Pozostałem tam, obserwując, czekając. Na szczęście nigdy nie wrócił. Ale obraz tej głowy podglądającej przez drzwi, z tymi oczami wpatrującymi się we mnie, ten obraz będzie mnie prześladować na zawsze. Teraz zawsze zamykam drzwi na klucz. Najgorszą rzeczą, jaką się nauczyłem, jest to, że to może być jedyna rzecz między tobą a kimś, kto nie powinien tam być.